I dzień dobry, rozpoczynamy misję ratunkową Praetala Moxa.
Thanks to our friends in the Resistance, we have a fix on the soldier that was taken captive during our previous operation. It sounds like they're being held in a high-security Advent facility, and our best chance at reaching them will be to go in as quietly as possible. If we're discovered, things are going to get ugly real fast. The latest intel has our operative being held in the main structure just ahead. We have the advantage of stealth here, so we should try to get in and out as quietly as possible. If the enemy spots us, this is going to get a whole lot harder.
Trochę się dziwiłem, że jest to misja w lesie, ponieważ zwykle te misje się toczą w miastach, no ale skoro tak gra wylosowała, to taką misję będziemy mieć.
My life is in your hands.
Tak jak Bradford powiedział,
I found their patrol.
Stay clear of those turrets. We're still not entirely sure if they're fully automated or remotely triggered.
Bradford, warto w tej misji trzymać się w cieniu najdłużej jak to możliwe.
I go where I'm needed.
W zasadzie to chyba całą misję można w ogóle przejść nie ujawniając się.
Location confirmed.
Getting it done.
To jest jeden żołnierz Adwentu. I są tylko te wieżyczki, które...
We have Firebrand on standby for evac, Commander, but as soon as she gets in range, the whole compound will go on high alert. We should hold back unless we have the target or it's an absolute emergency.
Mamy tutaj wieżyczki, które się nie będą przemieszczać, więc jeżeli tylko zejdziemy im z linii wzroku, to no, nie będą dla nas zagrożeniem.
Moving out.
Affirmative.
Got it.
I czemu to jest krew rozsmarowana?
I go where you tell me. An alien scouting party.
No jeden człowiek to jeszcze nie jest drużyna, no ale w sumie według definicji jeden żołnierz to już oddział.
Got it. Moving.
Także może to ja się mylę. <laughs>
Location confirmed.
I też tak jak powiedział Bradford, w momencie kiedy naszego żołnierza już uratujemy, to wtedy się zrobi gorąco.
I am at your service. There's an alien patrol nearby.
Nawet tutaj nie podchodź. Głupi kupolu. Możemy spróbować wejść do góry.
I'm on the move.
Tutaj jest chyba... Nie, tutaj jest ten żołnierz. Oczywiście, że tak. Teraz pytanie, czy tutaj gdzieś są drzwi, żeby można było wejść? Nie, to chyba tylko przez okno będzie się można wbić. Ale jeżeli drzwi otworzymy delikatnie, nie przebiegając przez nie, to wydaje mi się, że nie uaktywnimy alarmu. Zresztą to trzeba będzie sprawdzić jeszcze oczywiście.
Got it.
Tymczasem trzymajmy się za osłoną.
Good to go.
Jakim cudem on teraz mnie nie zobaczył? Ten tutaj? <laughs> Absurd, nie? Ale to jest gra komputerowa, wiadomo.
I see everything.
Dobrze, idź sobie, idź sobie. Ten nie powinien zobaczyć, ponieważ jest oddalony. Dragunowej, oczywiście. Teraz
As you order, Commander.
spuścimy się tutaj i otworzymy drzwi. To jest dobrze.
I will go.
Na razie jesteśmy cały czas w ukryciu.
Moving out.
Teraz pytanie, czy ten żołnierzyk będzie tutaj szedł w moim kierunku.
Confirmed.
Jeżeli tak, to jest szansa, że mnie odkryje.
Scanning.
Ale prawdopodobnie wtedy zginie.
Affirmative. Covering now.
A, poszedł sobie. Wcale nie jest podejrzane, że te drzwi są nagle otwarte. Dragunowa może hakować. Podejrzewam, że to wywoła już wojnę w tym momencie. Tylko że nie widzimy żadnego wroga. Spróbujmy.
I can It.
Otwórz te drzwi, nie uruchamiając zabezpieczeń. No właśnie. Bo zdobyć mały skład informacji. Jest tylko niewiele mniejsza szansa na to, że się to nie uda, więc spróbujmy. No i tak się nie udało.
Getting good at this.
Firebrand is in position and the compound is on full alert. Time to move. We're visible here!
Czemu nie mogę na swoich warunkach postawić tego? Mogę przecież. No czemu tam muszę się udawać? Nie rozumiem. I Dragonowa też już nie jest w cieniu. Ach. Dobra, tu jest jeden Morbalaten na pewno. A i tutaj jest jeszcze jeden. O nie, niedobrze.
Heading there now.
No to łyknie szrapnela chyba.
Take this!
Nic mu się nie stało. No niedobrze to, niedobrze, niedobrze, niedobry rezultat. Przecież bardzo zły. Czemu? Do jasnej cholery. Zróbmy tutaj ukrycie, wejdźmy do środka.
Vault says I am to obey.
Ten żołnierz jest zagrożony, no ale co poradzić.
Going dark.
Mam nadzieję, że to nie zlikwiduje, bo w sumie chyba zrobię to w złej kolejności. Mam nadzieję... Nie, to może zlikwidować mi ukrycie.
Roger, I've got my eyes on.
On się pewnie i tak ruszy w tej chwili, no. Ale ruszył się z osłona i będzie strzelał. Okej, nie trafił.
That was close!
Ale to może trafić. Nie chciał strzelać jednak.
The compound has reached maximum alert status.
Advent forces moving on our position.
They put out a distress signal and we're already picking up multiple inbound transports.
Now we fight in the open.
I hope it's not far.
I ujawniono ją. Wspaniale. Spróbujemy może tędy się wydostać.
We must go, now!
Teraz ten gość tutaj widzi. I ten chyba też niestety widzi. Wszystko zróbmy tak. W to miejsce.
Moving out.
A miałem szczęście.
I'm busted.
Miałem szczęście.
Got it, moving.
Moving out. The VIP is with me. We're on our way out.
Getting out of here!
I'm gone.
All XCOM operatives are secure. Firebrand is returning to base.
I suppose after having allowed them to be captured, the least you can do is mount a rescue attempt.
I join you in your concern for the poor individuals snatched from our rehabilitation center today. Their new lives were beginning, their hearts opening to the embrace of the elders. I assure you, we will get them back.
It wasn't easy, but Mox has been safely returned, Commander. He's eager to get back into the fight.
Jeszcze mu dialog zrobili. Na koniec. Kontynuuj.
I am glad to return to your service, Commander. I will not forget what you and your soldiers have done for me.
Efficiently executed and no casualties. You can lead the Reapers any day, Commander. Well done.
Powiodło się.
Commander, having these two soldiers continue to work together has paid off. They know each other well enough at this point that we can have them train as a pair for additional tactical capabilities.
Na razie nie chcę tego... Jak się to? Tej więzi, o, więzi zakładać, o, tworzyć.
Dowódco, po naszych ostatnich sukcesach członkowie ruchu oporu dostarczyli nam raportu o działalności, którą powinniśmy sprawdzić. I w nagrodę dostaniemy żołnierzy.
This is the headquarters of the Skirmisher faction. They may look like Advent, but they sure don't act like it. Now that we've established contact, we can scan at this location to gain additional support for our cause.
You know them as they were, the soldiers of Advent. Now they are free to choose. If you stay your course, Commander, they will stand with you until the end. Commander, I believe it is time that we meet. I am Betos, first of the freed Advent. You are safe here. Praetal Mox was new to our cause, but he believed in our people's freedom, in this alliance, in you, Commander. I shall do the same. My skirmishers stand ready should you need them. May our people stand united until the false gods fall.
Dlaczego on mówi o tym tak, jakby Praetal Mox był martwy?
If there are orders you would have us follow, Commander, tell us what must be done.
Dostajemy teraz informacje, teraz rozkazy od nich, od czerwonych. Ale nie możemy ich na razie zmienić. Poza tym wciąż aula ruchu oporu się buduje.
Just as you are driven to free your people from the perceived oppression of the Elders, the burden of honor instilled upon me since my creation drives my service to the gods, regardless of their intention. I will spread fear across this world. All will know what lies ahead.
Czemu się zwiększyła wiedza? Przecież uratowaliśmy Moxa. A może się zwiększyła o połowę tylko.
These Chosen are constantly hunting us to try and recapture you, Commander, and are spreading terror throughout the Resistance as they go. We'll need to pay close attention to each one as they gain more information about our plans.
Będziemy dalej nawiązywać kontakt w międzyczasie. No i mamy teraz misję właśnie do wybrania. Prawdopodobnie? Nie, na razie tylko jedna, ponieważ mamy tylko jeden region. W każdym regionie się będą pojawiać misje oddzielnie. Czyli musimy mieć więcej regionów, żeby mieć do wyboru. Poziom trudności niski i dostaniemy za to naukowca. O, a akurat się przyda. Zapobiega mrocznemu wydarzeniu. Wszyscy żołnierze Adwentu, czyli będą mieli więcej granatów. No, spoko.
For West Asia.
Więc ledwo co skończyliśmy misję, a już zaczynamy następną. Niech będzie. W tej misji, mam nadzieję, będzie więcej strzelania. Na pewno będzie więcej strzelania.
Commander, I've got trace chemical readings throughout that area showing a mix of volatile compounds. If we're not careful, that whole place could end up on fire.
Dużo ładunków wybuchowych. Mamy dwóch snajperów na tę misję wyznaczonych. Może zamiast snajperów weźmiemy kogoś innego. Na przykład Moxa, skoro już go uratowaliśmy. Myślę, że to dobry plan. Udostępnij przedmiot. No.
Sky Ranger deployed.
We're in the pipe. 5 by 5.